WAMA New Energy, sekcja młodzieżowa festiwalu WAMA, a na niej dwa naprawdę mocne filmy. Ultima Thule, film Klaudiusza Chrostowskiego, który zdobył na ostatnim festiwalu polskich filmów fabularnych nagrodę w kategorii mikrobudżet. Bardzo poruszające, mocne kino z Jakubem Gierszałem w głównej roli i zupełnie, zupełnie zdumiewające, jak za niski budżet można zrobić tak olśniewający wizualnie film, do którego zresztą zdjęcia zrobił mieszkający w Olsztynie Michał Rytel. Reżyser filmu przyjedzie na spotkanie z młodzieżą, porozmawia o tym, jak za niski budżet robi się filmy gdzieś na Wyspach Brytyjskich. Natomiast drugi obraz no, przyjedzie do nas wprost z Ameryki, Roving Woman, do którego scenariusz pisała Lena Góra. Lena Góra zagrała główną rolę w tym filmie. Lena Góra, która również na ostatnim festiwalu polskich filmów fabularnych w Gdyni zdobyła nagrodę dla najlepszej aktorki za film Imago. Film Imago wygrał Złote Lwy, do tego filmu też Lena pisała scenariusz, ale to właśnie w Roving Woman widzimy wielki talent tej młodej polskiej aktorki, która przyjedzie na spotkanie z młodzieżą, opowie, jak to jest kręcić na amerykańskich bezdrożach film, który, uwaga, wyprodukował Wim Wenders, reżyser filmu Paryż, Teksas. Ja do Paryża nie zapraszam, do Teksasu nie zapraszam, zapraszam do Olsztyna na WAMA New Energy.